Cześć, witajcie bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj przygotuję dla Was chleb twarogowy z orzechami i ziarnami. Zapraszam. Chleb twarogowy to chleb niskowęglowodanowy, a w swoim składzie nie zawiera mąki. Do przygotowania przepisu potrzebujemy płatki owsiane, otręby owsiane, chudy twaróg, proszek do pieczenia, trzy jajka, siemię lniane, pestki z dyni, orzechy laskowe i łyżeczka soli. Przepis znajdziecie na platformie cookidoo w nowej kolekcji Lekkie Śniadania. Ja już go sobie ustawiłam w moim tygodniu i rozpoczynamy gotowanie. Na początek rozgrzewamy piekarnik, najlepiej góra-dół, sto osiemdziesiąt stopni. Wykładamy sobie naszą blachę papierem do pieczenia i przygotowujemy nasz chleb. Do naczynia miksującego na początek wrzucamy sto gramów płatków owsianych, sto siedemdziesiąt gramów otrębów owsianych, pół kilo twarogu pokrojonego na kawałki, piętnaście gramów proszku do pieczenia, trzy jajka, trzydzieści gramów siemienia lnianego, trzydzieści gramów pestek dyni, pięćdziesiąt gramów orzechów laskowych, łyżeczka soli. Zamykamy nasze naczynie miksujące i wyrabiamy ciasto półtorej minuty, obroty interwał. Otwieramy naczynie miksujące i mieszamy kopystką naszą masę tutaj twarogową. I ponownie zamykamy naczynie miksujące i wyrabiamy kolejne półtorej minuty, pozycja interwał. Wyciągamy naszą masę na blaszkę. Zobaczcie, jak wygląda.
I zwilżonymi paluszkami formujemy bochenek mniej więcej dziesięć na dwadzieścia centymetrów. Chleb możemy udekorować na przykład pestkami z dyni. Wkładamy go teraz do piekarnika na około pięćdziesiąt minut. Tak jak wspominałam, na początku sto osiemdziesiąt stopni, góra-dół. Chleb twarogowy z orzechami i ziarnami polecam wszystkim, a zwłaszcza osobom, które są na diecie, na przykład niskowęglowodanowej. Jeżeli chcecie zrobić wersję bezglutenową, możecie zamiast płatków owsianych i otrębów owsianych użyć płatki bezglutenowe. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak chleb wygląda w środku, zapraszam Was na Instagram bądź fanpage na Facebooku. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, zostawcie łapkę w górę, koniecznie komentarz. Dzisiaj Wam bardzo dziękuję i do zobaczenia.